Jakie wydarzenie zapamiętacie najlepiej?
Najlepiej chyba zapamiętamy, e, jak jeździliśmy...
Twój pierwszy upadek przez bramkę? Nie, ty przez, przez szyję Bacardiego.
Tak. No tak, przez szyję Bacardiego. Ale tak, to wszystkie e, full, e, wspólnie spędzony czas.
Teraz ty.
No, fajnie było.
Teraz ty.
Bardzo fajnie.
Na skrzynkach.
No, super.
No co ja?
No teraz ty. No mów, co ci się najbardziej podobało.
No ogólnie, no fajnie. Bardzo mi się podobało ogniska. Parada kolorów była fajna.
Mm.
No, podchody, podchody przez tą wodę.
Zielone.
Jak trzeba było przejść.
Te górki.
No. Ognisko na podchodach było ekstra.
Moje buty poszły do wyrzucenia. Właśnie tutaj, w tym śmietniku.
Ta, moje też, nie martw się. Wysłałam mamie zdjęcie, mama wyrzuć.
Moja mama też dostanie.
Mhm. A jak wam się mieszkało w pałacu?
O, jest fajnie,
Fajnie.
Super.
Balkon
Super.
super!
najlepszy.
No.
No, gigant.
Naj, na, na, skarpetki Wiktorii są the best, naprawdę.
<laughs> No, leżą jeszcze pod balkonem.
Jeszcze tam leżą?
One są the best.
Tak, jeszcze leżą.
Ktoś się podniósł i tam położył.
Aha, okej.
No, to chyba wiatr zwiał i, i tak trochę.
Wiesz, ej, na to miejsce, gdzie była ta różowa.
Tak wyszło.
Więc tak, bardzo fajnie mi się tu mieszkało, szczególnie z, na lokatorów, cały ten czas spędzony tutaj i tak, chociaż tak głównie to tak fajnie tu się spało, bo tak za bardzo nie mieliśmy czasu, żeby tu przesiadywać.
No. Jak śledzie siedzimy.
No.
No, ale wieczory.
To było coś.
Były bomba.
No.
Dobra. Ko- kogo
Cięcie.
Jakieś pytania?
chcecie, kogo chcecie pozdrowić?
Całą rodzinę.
Wszystkich. Całą rodzinę, e,
Wszystkich
Konie.
ca-
E, pa, e,
konie.
pałac, wszyscy.
cały pałac Runowo,
No.
Paniu Hanie!
wszystkich pracowników, panią
Mój autorytet.
Panie.
Hanię,
Panią.
Panie
panią Hanię, tak.
Mój autorytet.
Hanie, panie Hanie.
Tak. No i wszystkich e,
Dobra.
Fanka, pani Hani.
wychowawców,
Panią Kasię, Kasię Gosię.
Wszystkich.
kierowników, kucharzy.
No.
Za dobre jedzenie.
Weźcie, weźcie się tak dalej nie
Pyszne było jedzenie, pyszne.
Najlepsze,
No.
pchajcie.
Najlepsze.
nie, ale na obozie jeszcze nigdy nie jadłam tak dobrego jedzenia.
Naprawdę?
Aha, nigdy.
Serio?
Tam zawsze były takie spleśniałe.
What?
<laughs> Takie zle,
To co ci dają na obozach?
No właśnie.
pozlepiane ze sobą.